Dzień dobry kochani, dzisiaj zrobimy sobie pyszny sernik z brzoskwiniami. Potrzebujemy tylko 2 jajka. Ja dzisiaj, kochani, zamiast budyniu mąka ziemniaczana. Wy możecie oczywiście budyń dać. Tutaj potrzebujemy 2 budynie po 40 gramów. 3/4 szklanki cukru, brzoskwiń ile chcecie, ale oczywiście bez przesady. U mnie jest tutaj około 400 gramów. Pokroiłam w kostkę, odsączyłam na sitku soku i tutaj mam kilogram zmielonego twarogu. Twaróg może być również dobrej jakości z wiaderka. I teraz tak, wsypujemy przesianą mąkę ziemniaczaną bądź budyń. Czekajcie, bo mi się tutaj zostało troszkę. Cukier. To jest, kochani, 3 minuty pracy. Ten sernik można zrobić bez spodu, ale ja sobie zrobiłam kakaowy spód. Składniki na ciasto Wam zostawię w opisie. Wszystko zagniatamy, formujemy ciacho tutaj do formy wyłożonej papierem. Nakułam troszkę widelcem to ciasto i teraz miksujemy. Miksujemy do połączenia się składników i wylewamy do formy. I mój ser już jest zmiksowany. Teraz wyczepiemy troszeczkę widełki. O właśnie. I teraz przekładamy odsączone z soku brzoskwinie. Lekko zamieszamy i wykładamy do formy. To jest parę minutek pracy, także na początek włączamy sobie piekarnik na 180 stopni, góra i dół bez termoobiegu. I zamieszałam już, teraz przekładamy do formy. I mój ser przelałam do formy, teraz wyrównamy ładnie, aby nie było górek, pagórek. Chcemy mieć ładny, równy serniczek. A więc łychą wyrównuję. Teraz zbieramy serek i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Tak jak mówiłam, góra, dół bez termoobiegu, 180 stopni. Taki sernik, kochani, ten spód kakaowy możecie sobie podzielić na dwie części. Jedną część, taką 3/4, wyłożyć na spód, drugą, tą mniejszą, przymrozić, a następnie po 15 minutach wyjąć z zamrażarki i zetrzeć tutaj na tarce. Także będziecie mieli też wierzch kakaowy.
I ja tak właśnie zrobiłam. Moje ciasto jest zmrożone i zobaczcie, ja to sobie zetrę teraz na tarce. Będą fajne kakaowe wiórki na cieście. To też ładnie wygląda po upieczeniu. Później tylko cukrem pudrem ładnie obsypać i pięknie się prezentuje. Ja tego ciasta całego chyba raczej nie zetrę, tylko część. Takie ciasto możecie sobie zamrozić na kolejne ciasto, obojętnie już jakie, nie? Czy to będzie jabłecznik, czy też sernik, czy inne kruche ciasto z owocami. To możecie użyć zamiast kruszonki po prostu. No i spójrzcie, i to już by było. I wkładamy do piekarnika. Ja to troszkę jeszcze wyrównam i tyle mi wystarczy. I teraz to porozkładam sobie i wkładam do piekarnika. Także ja upiekę i później Wam pokażę oczywiście, jak prezentuje się już przestudzony serniczek. Zanim włożę, jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda. Ja mam taką warstwę kakaowego ciasta tutaj i teraz wkładam do piekarnika. Sernik mój jest już upieczony, wyłączyłam piekarnik, włożyłam łyżkę pomiędzy drzwiczki i tak zostawiam, kochani, na minimum godzinkę do przestudzenia. I nasz serniczek już jest gotowy. Spójrzcie, kochani, cały czas stał w piekarniku, dopiero go wyjęłam. Tak naprawdę jeszcze jest letni, ale jak widać pięknie się przekroił. No i tak nasze cudo wygląda. Spójrzcie, brzoskwinki nam nie opadły. Tak jak wymieszałam, tak zostały. Ten sernik Wam się uda na pewno. Tutaj Wam pokażę. On jest dosyć duży. Tak jak mówiłam, blacha 30 na 20. Także sporo tego serniczka. I ten spód fajny kakaowy podkręci smak. Także ja Wam, kochani, polecam. Spójrzcie jeszcze raz. Posypałam cukrem pudrem troszkę. No i myślę, że mężowi będzie smakował. Także, kochani, jeszcze raz polecam. Życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam serdecznie.